Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak powstaje machina wojenna zdolna wytrzymać eksplozję, przemierzać każdy teren i strzelać celnie z odległości wielu kilometrów? Czołgi to symbol potęgi lądowej, łączący inżynierię, brutalną siłę i najnowocześniejszą technologię. Podczas tej wycieczki odwiedzimy największą na świecie fabrykę czołgów, aby krok po kroku odkryć, jak powstają te gotowe do walki stalowe kolosy. Stworzenie czołgu to nie tylko wyprodukowanie pojazdu opancerzonego, to zaprojektowanie platformy bojowej, która łączy w sobie mobilność, siłę ognia, ekstremalną wytrzymałość i zaawansowaną technologię. Jej rozwój wymaga skoordynowanej pracy inżynierów mechaników, specjalistów od uzbrojenia, strategów wojskowych i techników systemów obronnych. W pomieszczeniach projektowych o wysokim poziomie bezpieczeństwa specjalistyczne programy komputerowe służą do modelowania maszyny w najdrobniejszych szczegółach. Definiuje się tam kluczowe kwestie: rodzaj stali balistycznej, z której wykonany będzie pancerz, moc i charakterystykę silnika, układ zawieszenia, który utrzyma jego ciężar oraz główne uzbrojenie, które będzie przenosić. Ten wstępny proces jest wyczerpujący i może trwać ponad rok. Nierzadko koszt rozwoju i produkcji pojedynczego urządzenia z łatwością przekracza kilka milionów dolarów. Po zatwierdzeniu koncepcji plany są digitalizowane i przekształcane w niezwykle dokładne modele trójwymiarowe. Te wirtualne modele umożliwiają zaawansowane testy symulacyjne. Symulowane są uderzenia pocisków, eksplozje z bliskiej odległości, deformacje podwozia, a nawet zachowanie pojazdu w obliczu min lub ataków powietrznych. Jeśli wirtualny czołg nie przejdzie tych testów, projekt jest modyfikowany aż do spełnienia wymagań. Dopiero gdy symulacje potwierdzą wykonalność projektu, dopuszcza się jego fizyczną realizację. Produkcja czołgów rozpoczyna się od przybycia do zakładu ogromnych dostaw materiałów o ultrawysokiej wytrzymałości. Ciężkie ciężarówki transportują stal balistyczną, stopy specjalne i komponenty, które wytrzymają nie tylko bezpośrednie uderzenia, ale także ekstremalne temperatury i wysokie ciśnienia. Te metalowe bloki umieszczane są w piecach przemysłowych, w których temperatura przekracza 10 tysięcy stopni Celsjusza. Tam metal topi się do stanu płynnego. Następnie jest on ostrożnie wlewany do precyzyjnych form, które ukształtują główne części – lufę, podwozie, płyty pancerne oraz wewnętrzne mocowania silnika i układu przeniesienia napędu. Po stwardnieniu metalu części trafiają do centrów obróbczych CNC, gdzie sterowane komputerowo maszyny wycinają, wiercą i dopasowują je z milimetrową precyzją.
Na przykład lufa jest wiercona za pomocą technologii laserowej o dużej mocy, co zapewnia idealny kaliber i idealne ustawienie. Podwozie zostało wzmocnione wewnętrznymi stalowymi żebrami, co zwiększa jego zdolność pochłaniania uderzeń. Gąsienice zbudowano z setek przegubowych płyt, które pozwolą czołgowi bez trudu poruszać się po piasku, śniegu, błocie i asfalcie. Gdy części są już gotowe, rozpoczyna się faza montażu. Suwnice przemysłowe i zautomatyzowane pojazdy transportują każdy element na linię produkcyjną. Tutaj, w perfekcyjnie zorganizowanej sekwencji, wysoko wykwalifikowani operatorzy i precyzyjne ramiona robotyczne współpracują, aby połączyć ze sobą wszystkie części. Najpierw montowana jest podstawa podwozia, osie, koła napędowe i gąsienice przegubowe. Na tej konstrukcji umieszczane jest wzmocnione podwozie, które będzie stanowić kręgosłup czołgu. Na tym etapie montowane są również komory wewnętrzne, kabina załogi, przedział silnikowy, przedział amunicyjny oraz podstawowe moduły elektroniczne. Każdy spaw jest wykonywany technikami o wysokiej wytrzymałości, z użyciem śrub pancernych, które wytrzymują ekstremalne siły. Zewnętrzny pancerz jest nakładany kawałek po kawałku, tworząc praktycznie nieprzenikalną powłokę. W tym przypadku każdy błąd może zadecydować o życiu lub śmierci na polu bitwy, dlatego każde połączenie jest wielokrotnie sprawdzane. To właśnie tutaj czołg przekształca się z nieruchomego stalowego kolosa w bestię zdolną do pokonania każdego terenu. To właśnie na tym etapie montowane jest jego serce, wysokowydajny silnik wysokoprężny o mocy do 1500 koni mechanicznych. To nie byle jaki silnik. Ten silnik został zaprojektowany, aby przemieszczać ponad 60 ton z taką samą łatwością na utwardzonej drodze, jak i w środku wydm, gęstego błota, ekstremalnych zboczy czy skalistych terenów. Montaż odbywa się w wyspecjalizowanych pomieszczeniach, gdzie doświadczeni technicy pracują z precyzyjnymi dźwigami i narzędziami hydraulicznymi, aby umieścić silnik w tylnej części pojazdu, w strategicznym miejscu, które równoważy jego ciężar i chroni go przed uderzeniami wroga. Po zabezpieczeniu rozpoczyna się kluczowa faza. Podłączenie skrzyni biegów, która przekazuje moc na gąsienicę, turbosprężarek, które zwiększają moc i responsywność silnika, oraz układu chłodzenia z chłodnicami i wentylatorami, które utrzymują temperaturę pod kontrolą nawet podczas długotrwałej walki. Każde połączenie jest wykonywane zgodnie ze ścisłymi protokołami wojskowymi. Nie ma miejsca na błąd. Źle ustawione złącze, niewielki wyciek lub niewłaściwie dokręcona śruba mogą spowodować, że zbiornik stanie się niesprawny. Przed uznaniem zespołu za ukończony przeprowadzane są próby na sucho. Silnik uruchamia się, skrzynia biegów załącza się, gąsienice obracają się w kontrolowany sposób. Wszystko pod czujnym okiem inżynierów, którzy monitorują drgania, ciśnienie, temperaturę i reakcje mechaniczne. Jeśli cokolwiek nie jest idealne, proces jest zatrzymywany i natychmiast korygowany.
Na tym etapie czołg ma już siłę, by się poruszać, ale nadal trzeba go wyposażyć w to, co czyni go groźną bronią – siłę ognia i systemy obronne. Mając już konstrukcję i napęd, nadszedł czas, aby wyposażyć czołg w jego prawdziwe przeznaczenie – siłę ognia. Ta faza odbywa się w specjalnie zaprojektowanym, opancerzonym obszarze do obsługi ciężkiego uzbrojenia, gdzie każdy ruch jest precyzyjnie obliczony i przestrzegany zgodnie z surowymi protokołami bezpieczeństwa. Pierwszym elementem, który zostanie zainstalowany, jest główny moduł bojowy, sekcja, w której znajdzie się stanowisko strzelca i która posłuży jako podstawa dla armaty. To nie jest zwykła armata. Mówimy o ponad 6-metrowej długości, wykonanej z ulepszonej stali i poddanej precyzyjnemu wierceniu laserowemu, co zapewnia idealne ustawienie i wyjątkową trwałość. Zamontowana na zaawansowanym systemie stabilizacji armata może strzelać z najwyższą precyzją nawet podczas szybkiego ruchu czołgu lub pokonywania nierównego terenu. Jej możliwości pozwalają na wystrzeliwanie pocisków przeciwpancernych i odłamkowo burzących z odległości ponad 4 km, przebijając pancerz przeciwnika lub neutralizując umocnienia. Ale arsenał na tym się nie kończy. Broń dodatkowa jest zintegrowana, co zapewnia wszechstronność taktyczną. Współosiowe i przeciwlotnicze karabiny maszynowe do walki z piechotą lub zagrożeniami powietrznymi na niskich wysokościach. Automatyczne granatniki przydatne w walce z umocnionymi pozycjami i lekkimi pojazdami. Systemy wyrzucające dym, które tworzą nieprzezroczyste zasłony w celu ukrycia strategicznych manewrów lub odwrotów. Cały zestaw uzbrojenia jest połączony z wewnętrznym centrum sterowania, wyposażonym w ekrany dotykowe, celowniki optyczne i komputerowe systemy celownicze. Stamtąd załoga może obsługiwać każdą broń z szybkością, precyzją i koordynacją, zapewniając czołgowi gotowość do natychmiastowej reakcji na każde zagrożenie na polu bitwy. W tej fazie czołg otrzymuje pakiet technologii, które pozwolą mu nie tylko atakować, ale także bronić się przed szeroką gamą zagrożeń. Sama siła ognia nie gwarantuje przetrwania na współczesnym polu walki, dlatego integracja systemów obronnych i elektronicznych jest fundamentalnym krokiem w przekształceniu pojazdu w wysoce autonomiczną i bezpieczną platformę bojową. Zainstalowane są radary zbliżeniowe, zdolne do wykrywania obiektów lub pocisków na krótkim i średnim dystansie, ostrzegając załogę w ciągu milisekund. Radary te współpracują z czujnikami termicznymi i zewnętrznymi kamerami o wysokiej rozdzielczości, zapewniając wyraźny obraz zarówno w dzień, jak i w nocy, a także w niesprzyjających warunkach pogodowych, takich jak mgła, ulewny deszcz czy burze piaskowe. Informacje rejestrowane przez te urządzenia są przekazywane do komputerowego systemu celowniczego, który pomaga strzelcom precyzyjnie namierzyć cel, nawet jeśli czołg jest w ruchu lub wykonuje manewry unikowe.
Równolegle wdrażana jest bezpieczna i szyfrowana komunikacja, umożliwiająca nieprzerwaną koordynację działań z innymi jednostkami, nawet jeśli wróg próbuje zablokować lub zagłuszyć sygnał. Systemy te wykorzystują adaptacyjne częstotliwości i wojskowe protokoły szyfrowania, co gwarantuje, że poufne informacje nie mogą zostać przechwycone. Pancerz, już z samej swojej konstrukcji solidny, jest wzmocniony płytami reaktywnymi, które po wykryciu zbliżającego się uderzenia pocisku generują kontrolowaną eksplozję, rozpraszającą część energii i zmniejszającą penetrację. Dodatkowo system posiada aktywne systemy obronne, które wykorzystują czujniki i środki zaradcze do przechwytywania i neutralizowania pocisków lub rakiet, zanim dotrą do konstrukcji. Ostatni etap produkcji czołgu jest bez wątpienia najbardziej rygorystyczny i decydujący. Chodzi nie tylko o sprawdzenie, czy wszystko działa, ale także o potwierdzenie, że maszyna jest rzeczywiście gotowa do działania w warunkach prawdziwej wojny, gdzie każda sekunda i każda decyzja mogą decydować o wykonaniu misji lub jej porażce. Proces rozpoczyna się na specjalistycznych poligonach testowych, obiektach zaprojektowanych w celu odtworzenia najbardziej wymagających warunków, w jakich może znaleźć się czołg. Pojazd poddawany jest ekstremalnym manewrom, takim jak jazda z maksymalną prędkością po nierównym terenie, podjazdy i zjazdy po stromych wzniesieniach, pokonywanie głębokich rowów oraz długotrwałe pokonywanie niestabilnych powierzchni, takich jak gęste błoto czy luźny piasek. Przeprowadzane jest również częściowe zanurzenie w wodzie w celu sprawdzenia szczelności konstrukcji i działania jej systemów w ekstremalnie wilgotnych warunkach. Główne uzbrojenie jest odpalane w różnych scenariuszach, w spoczynku, w ruchu oraz do celów stałych i ruchomych. Pozwala to na weryfikację celności i zdolności systemu stabilizacji do absorbowania odrzutu bez wpływu na celność. Równocześnie pancerz przechodzi testy balistyczne w warunkach rzeczywistych, w których sprawdza się jego odporność na kontrolowane uderzenia pocisków przeciwpancernych i wybuchowych. Podczas testów inżynierowie i technicy rejestrują dane w czasie rzeczywistym, temperaturę krytycznych podzespołów, zużycie paliwa, reakcję zawieszenia, osiągi silnika i skuteczność systemów obronnych. W przypadku wykrycia jakiejkolwiek usterki, nawet drobnej, zbiornik trafia do warsztatu w celu dokonania regulacji lub naprawy, a następnie ponownego przetestowania. Tylko jednostki, które pomyślnie przejdą wszystkie kryteria kontroli jakości, otrzymują ostateczną certyfikację i są dostarczane do sił zbrojnych. Na przykład Armia Stanów Zjednoczonych utrzymuje w służbie ponad 8 tysięcy sprawnych czołgów o łącznej wartości przekraczającej 100 miliardów dolarów, co odzwierciedla poziom rygoru i perfekcji, jakiego oczekuje się od każdego z tych stalowych gigantów.
Pojazdy te reprezentują dekady postępu w inżynierii, materiałach i technologii wojskowej. Nie są to proste maszyny, to strategiczne platformy, które łączą mobilność, siłę ognia i przeżywalność w jednym pakiecie. Ich obecność na polu bitwy jest nie tylko onieśmielająca ze względu na rozmiar i moc, ale także bezpośrednio wpływa na strategię i przebieg operacji. Za każdym egzemplarzem stoją tysiące godzin pracy, armia techników i specjalistów oraz proces produkcyjny, w którym precyzja i kontrola jakości nie pozostawiają marginesu błędu. Każdy zbiornik, który opuszcza linię produkcyjną, to nie tylko gotowy produkt, ale rezultat skoordynowanego wysiłku obejmującego projektowanie, inżynierię, testy i skrupulatne dostrajanie.